Cześć Głodomory! W dzisiejszym sałatkowym barze chciałem pokazać Wam przepis na świeżą i pikantną sałatkę orzeźwiającą. Ta sałatka nie zawiera mięsa, więc jest dobra zarówno dla wegetarian, jak i wegan. Nie zawiera glutenu. Jeśli zredukujecie sól, będzie dobra dla osób na dietach paleo i jaskiniowca. Osoby z chorobami I B D i I B S mogą zastąpić marynatę chili na marynatę soku z limonki. Można również zastąpić czerwoną cebulę białą. Ta sałatka jest bogata w błonnik oraz zawiera dużo witaminy C. Rozdziel pomidorki koktajlowe do trzech pojemników. Najlepiej jeśli masz kilka rodzajów lub kolorów. Musimy je zamarynować kolejno w bazylii, chili i cebuli. Przetnij pomidorki na połówki. Przesyp do pojemników kolejno cebulę, bazylię oraz chili. Chcemy, aby pomidorki uzyskały trzy różne smaki. Posyp solą morską, świeżym pieprzem i, je, i dodaj nieco oliwy z oliwek. Dobrze wymieszaj lub zwyczajnie zamknij pudełka pokrywkami i potrząśnij. Odstaw pomidorki na dwanaście godzin do lodówki. Aby dokończyć sałatkę, potrzebujesz słodką czerwoną paprykę, małe awokado i odsączoną czerwoną fasolę z puszki. Pokrojone składniki zwyczajnie przenieś do miski i dodaj wcześniej zamarynowane pomidorki. Całość dobrze wymieszaj. Sałatka nie musi odstać, ponieważ pomidorki już wcześniej nabrały smaku. Sałatkę można jeść samą lub z daniem głównym. Genialnie sprawdzi się w upalne dni. Smacznego!